To było tak, wszyscy wybrali się znowu na poszukiwania Zenka. Główny powód był jeden. W wiosce okrytego liścia zabrakło liści do palenia, które dawałyby fazy w postaci gwałcących słoni, żyraf, tudzież innych wielkich zwierząt parzystokopytnych zapewniających długotrwały orgazm cztery razy po dwa razy.
Chodźcie poliżę.
Natomiast oficjalną przyczyną była niedojedzona fasolka,
Jedz bo w mordę.
a że mamosia, obecna szefowa C B S, martwiła się o synka. Wysłała za nim całą brygadę terrorystyczną, natomiast Zenek mający wszystkich i wszystko w głębokim poważaniu, razem z ekipą zakonną udał się do Częstochowy najebać brato Ireneuszowi. I to by było na tyle o dopie Maryni. Teraz przejdźmy do właściwej historii. Siemanko pizdy, Polaka to się od razu rozpozna, a więc sorka, że tak z rozpędu, ale jestem zdesperowany. Poszukuję czegoś kogoś na wzór współlokatora, na coś w stylu, bo ja wiem, mieszkania studenckiego, a od czego masz internet? Od RedTube'a, a co? Dobra, nieważne. No to jak wspomniałem, poszukuję współlokatora, bo kasy nie mam do zapłacenia za całość. Ja formalnie powinienem być już co najmniej profesorem, doktorem albo innym wampirem, ale ożeram się jeszcze z tym poprzednim etapem całej zabawy. Mieszkanie składa się z dwóch pokojów, większego z aneksem kuchennym, wyjściem na świat zwanego też gdzieniegdzie polem, patrz na pole i portalem do łazienki, oraz mniejszego. Jest to i tak niezłe bydle i spokojnie można by tam zmieścić ze sto osób, no ewentualnie osiemdziesiąt Amerykanów. Nawet ciekawa oferta. Całość znajduje się w ekskluzywnej kamienicy w centrum miasta, czytaj okolice owianego mgłą perlowskiej legendy domu handlowego Jobiat, więc jest gdzie zaopatrzyć się w wodę papo i papier toaletowy. Kamienica znakomicie maskuje swój wykwintny status, oddając starą ruinę pełną bomelantów, a sąsiedzi to naprawdę poczciwe i niegroźne osoby szczepione, dodam. Lokum zaopatrzone jest w wodę bieżącą, ale krakowską, więc ja do ost nigdy bym jej nie wziął. Mamy prąd, czasami kopie, ale da się znieść. Jest też internet. W łazience jest pralka, niestety dorosły może mieć problemy ze zmieszczeniem się w bębnie. Kabina prysznicowa, a nawet taka moszla, na której się siedzi i z człowieka wychodzą różne złe rzeczy. Ogólnie jest, jakby to napisał poeta, nieźle odwalone. Sufit jest wysoko, sprzyja to myśleniu i ciężko na niego napluć. Ściany są odtynkowane i pomalowane, nie posiadam niestety stworzonego do odróżniania kolorów mózgu kobiety, więc dla mnie wyglądają ok, nawet w dotyku są w porządku. Haracz, który płacimy właścicielom kamienicy, złowieszczej korporacji, w której znikają ludzie i która planuje opanować świat, prezentuje się następująco: czynsz czterysta pięćdziesiąt złotych plus opłaty. Możliwe, że ten zmaleje do czterysta dwadzieścia pięć złotych przez pierwsze sześć miesięcy roku bieżącego. Do tego w zimie czasami grzeje, by zupa nie zamarzła, a także nałogowo używam prądu. Z pięćdziesiąt złotych miesięcznie trzeba w najbardziej krytycznych miesiącach z kieszeni wysopłać. Sam jestem osobą odrobinę ekscentryczną, pracuję w sposób nienormowany, brnę w te dzienne studia, na mieszkaniu bywam więc nieregularnie, jednak w praktyce, mimo wszystko często. Przede wszystkim nie chciałbym zamieszkać z idiotą i niemową.
Stokroć bardziej wolę, a masochistą nie jestem, osłyszeć słowo klocz kurwa, zostać uderzonym w gębę i wysłuchać, bo ja nie wiedziałam, Stefan, że ty masz pozwolenie na broń palną. A w Częstochowie Zenon został powitany przez dwóch dostojników kościelnych. Nie zamawiałem żadnych korw na telefon, powiedział Zenon, patrząc na blondynkę. Ryj jak ryj, trochę zmasakrowany, ale może być. Ty się prosisz o wpierdol. Martwię się o ciebie, drogie dziecię. O mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Wiem, że sobie radę dasz, pójdziesz w uliczkę, spuścisz spódniczkę i stowę masz, ojcze kurwa mać.